Cześć, siemano, jestem Bartolo, dziś mam kolejny odcinek serii Wszystko albo nic na naszej ulubionej stronie. Drogi widzu, jeśli nie masz osiemnastu lat, możesz tylko oglądać. I jeśli ukończyłeś osiemnaście lat, używasz tego, czego powinieneś użyć i dostajesz wtedy dwadzieścia procent i jednego dolarka. I tak, subskrypcja, łapka w górę, komentarz, social media, Discord, bo tam wrzucam wam to, co jest dla was przygotowane za różne, wiecie, wiecie o czym mówię. Co jeszcze? Discord, a wbijajcie na Kika, no i oczywiście na nasz główny kanał. I tak, pobawmy się dziś troszkę. Mamy troszkę sobie nafarmione. Nie, ja robię, dziś robię całość. Idę na całość. Ja chciałem zrobić jakąś długą bitwę za całość. Myślicie, że jak ja to powinienem? Gdzieś tu zaczniemy, co? Nie, to będzie z dwadzieścia skrzynek. Dobra, lecimy tak o. Aha, to już bez tej ostatniej. Ale zróbmy to na drużynowym. I dajmy sobie tak, dajmy sobie tak, tak i tak. I przypominam o konkursie. Do wygrania jest pięćset, trzysta, sto pięćdziesiąt i pięćdziesiąt złotych. Trwa do dziesiątego stycznia. By wygrać, wystarczy użyć tego, czego wiecie, co użyć i przynajmniej pięćdziesiąt złotych, wtedy macie gwarantowane miejsce. Dobra, na razie przegrywamy. Pięknie. Sprzedałem Hyperbeasta za sześćset złotych. A miałem Factory New. W sensie, no przed update'em, nie? Ten update, przez niego bardzo dużo straciłem. Oj, bardzo. Mhm. Na razie jest pięknie po naszemu. I oby tak zostało. W ogóle widzieliście frag movie na głównym kanale? Pięknie wyszedł. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę. No. Mm, Okej. Ale jeszcze wygrywamy. Wciąż. Uhu, pięknie. If in. Tutaj. O, tu, tu, tu. Okej. Minimalna różnica. No i teraz zaczynam przegrywać. siedem koła. No nie, cztery. Ale to wciąż cztery koła. No nie.
No różnica jest piątki, nie? A już się... Okej. No nie, to nas nie podnosi na duchu. Może tu jakiś royal. Okej, duchu. Uuu, comeback? Jeszcze nie. Jeszcze nie comeback. Wciąż nie comeback. Widzieliście to? Pięknie. To teraz robimy coś podobnego. Ostatnia bitwa. Ale usuwamy wszystko. I zaczynamy sobie od tej, na której skończyliśmy. Czyli tu klikamy tak i szukamy, na której skończyliśmy. Skończyliśmy na tej. Ją zostawiamy, bo nam przyniosła szczęście. I lecimy za całość. Bo wszystko albo nic. Oj, za dużo. Za dużo. siedemnaście teraz. A teraz lecimy solo. Solo, solo. Jeden tego nie słuchałem. Sobie zaraz puszczę. Bardzo dobrze zaczynamy. dwa sześćset dziewięćdziesiąt jeden i szesnaście groszy. Dobijamy do czterysta czterdzieści cztery i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Dwa koła. Nie, dziewięćset sześćdziesiąt. Też jest pięknie. Tego fuelka bym musiał sobie wypłacić. <clears throat> Oh shit, here we go again. O, teraz to w ogóle już poskładani jesteśmy. Pięć koła. Sześć i pół, jeszcze lepiej. Chyba że ja dostanę Royal. Albo Fatima. Tum, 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 tum. Ej, ale to, to, to wciąż nie wygrywamy. Teraz wygrywamy. Dziękuję. Pięknie. Ale to nie jest duża różnica, nie? Więc... Okej. Nie no, jest, jest dobrze, drogi widzu. Jest dobrze, dlatego zostaw subskrypcję. Tak, kochanie? Hmm? Mają zostawić subskrypcję widzowie? No, słyszeliście? Mhm. <clears throat> pięćset. Dwa koła. Ja tych imperatorów miałem tyle. I to w różnym stanie je miałem, nie? Ale się wylosowało. No dobra, chyba mnie nie przegonią. Mhm. Pozdro. W ostatniej skrzynce. Przedostatniej w sumie.
No. Dobra. Nie zostało mi nic. Aha. To tutaj coś poszpącę. Dwie banie, no to otwórzmy dwie te. Pyk. Pyk. Jeszcze gorzej. I zróbmy... Wiecie, co zrobimy? Ja wiem, co zrobimy. Zróbmy tak. W moim budżecie na Jokerze. Od najdroższej. Tak. Na czterech na underdogu tworzymy. Wybieramy. I samo. Nitro. I bułkę. Underdog. Pięknie? Nie. Nitro. Drogi widzu, subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę, komentarz. Bierz udział w konkursie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.